Witam wszystkich zebranych. Witam mieszkańców, radnych, panią skarbnik, pana doradcę, panią protokolant, przedstawicieli prasy, pana z kamerą. A jeszcze chciałabym zapytać o akredytację. Pan jest z jakich mediów?
Znaczy jestem z lokalnej, z Kurowa, 24, Kurow24.
Aha, czyli z nie naszej gminy, tak?
Nie, nie, nie.
Mhm. Dobrze.
Nie ma
Otwieram obrady 14. sesji Rady Gminy Wąwolnica. Stwierdzam, że na sali jest obecnych 14 radnych, czyli mamy kworum uprawnione do podejmowania prawomocnych uchwał. Proszę Państwa, otrzymali Państwo porządek obrad. Czy do porządku obrad radni bądź wójt zgłaszają uwagi? Tak, słucham.
Ja bym może chciał zgłosić wniosek o przesunięciu Rady na inny termin głosowania, ponieważ jak wczoraj usłyszeliśmy, wiele rzeczy dotarły za późno do radnych, do pani dyrektor, pewne rzeczy. No i myślę, że to jest za wcześnie, żebyśmy dzisiaj już głosowali.
Dobrze. Ponieważ te głosy od wczoraj znamy, ja mam tutaj przygotowany projekt uchwały w sprawie odroczenia terminu sesji. Przeczytam ten projekt. Projekt uchwały numer 14/83/16 Rady Gminy Wąwolnica z dnia 15 stycznia w sprawie odroczenia terminu sesji. Na podstawie artykułu 20 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym Rada Gminy Wąwolnica uchwala co następuje. W związku ze zgłoszeniem radnego Krajewskiego wniosku o odroczenie terminu sesji odracza się termin 14. sesji Rady Gminy Wąwolnica. Proszę o ciszę. Punkt drugi. Wyznacza nowy termin 14. sesji Rady Gminy Wąwolnica na środę 20, czyli za 3 dni. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się przewodniczącemu Rady Gminy Wąwolnica. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Ponieważ wczoraj faktycznie,
A jaka jest godzina?
no myślę, że godzina 9. Myślę, że w związku z tym, że to wielu radnych podnosiło ten aspekt sprawy wczoraj i pan Kałdonek również, w związku z tym proponuję poddać pod głosowanie projekt uchwały. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w obecnej postaci, w proponowanej postaci? Proszę o podniesienie ręki.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 radnych jest za. Kto jest przeciw? 1, 2, 3, 4 radnych. Kto się wstrzymał? Jedna radna. A zatem
To coś się nie zgadza.
coś jest nie tak. Arytmetyka.
Wstrzymałaś, liczyłaś siebie?
Ja byłam za. Jeszcze raz. Kto jest za? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 radnych za.
9. 9.
Michała nie policzyłam. Kto jest przeciw? 1, 2, 3, 4 osoby.
5.
5, tak?
A bo
Zmieniła zdanie pani Alicja. Kto się wstrzymał?
No ale było 7 na 7 wcześniej.
A pani przewodnicząca prowadzi tu, czy pani prowadzi?
Ale wydaje mi się, że było 7 na początku, a później było 6, 9, tak? To przepraszam. Aha, Michała pani nie policzyła.
I czy ktoś się wstrzymał?
Tak, ja usłyszałam 7.
Nikt się nie wstrzymał. A zatem uchwała numer 14/83/16 została przyjęta. A zatem odraczamy termin sesji do środy 20 na godzinę 9 i tym samym zamykam obrady sesji.
No to są kurde, no.
Dlaczego oszczędności? 3 dni, przecież to nic tam nie zrobi, a 3 miesiące pójdzie.